A może by tak łomem? Sam kurwa jesteś łomem. I gdzie byś go wsadził, co?
Ej, pst, ktoś idzie.
Widzę przecież, stul pysk.
A ty tu czego?
A gdzie rzuciłem palę?
Słyszysz?
Co jest w...
Co mówisz?
Dawaj.
Spokojnie.
Nie każ.
Oddajcie. I tak.
Przekonamy się. Gdzie?
Te... Kurwa.
To nie...
Musiałeś się wygadać. A weź daj mi święty spokój.
Jeszcze nie zdążył zesztywnieć. Świeża sprawa. Tobie się już nie przyda. O, proszę, proszę. Ciekawe.
Otworzyłem, serio.
Bardzo ciekawe.
Oho, towarzystwo. No dobra. Chwila prawdy. Co? Co to jest do cholery?
Heaven is for prudes and squares. Want to be really bad? See you in the seventh hell.